No.
Oblatunek gołębi.
Ale tak przylecą.
Gołębie z ręki jedzą.
Ale potem pierdolić, że za górę.
Jedno wraca. Bo tyle.
O, idzie kicia.
No to jedno to. Te motyle poszły.
Oblatane?
Na pewno oblatane. Później wyjdzie. A nie będę puszczał kurwa na full najedzonego. Ale jeszcze tak chciały kurwa.
Nie wróć.
Aj tam. Dzisiaj dostaną to wiaderko. Się najedzą. Jutro tu spuszczę takie pół najedzonego. No są, no, cały dzień praktycznie jeść nie miały.
O, para motyli.
Tak.
Przyszła para motyli.
Ciekawie jeszcze tu siądą, ale obchodzą i chodzą, a nie tykną dachem.
Tamte te paletę obgryzą, zobacz.
To jest oblatunek cały. Gdzie się gołąb poderwie głodny? Nigdzie się nie porwie.
No. No Marka wysłałem.
Zawsze tak oblatywałem i dobrze było. Nigdy nie narzekałem.
Tak, tak, ale ja to mówię, to zrobię. No nie, to nie. Nie wiem, jak radar by mówił, że nie, ale mógł kłamać.
Kręcą się te motylki. Mogłem nie puszczać, żebym wiedział, ale to wiesz, silniejsze to nie jest ten.
Tak, radar by mówił.
Pa, składają się tu. Może się rują czy coś.
No potem nie pisał, ale w ciągu dnia też to odbierałem.
Mają chęć tu, zobaczymy.
Tamte tam podlatują.
No, to u mnie też to było siedem tylko, no.
Jak tam ziarka nasypą?
No.
A, dostaną.
Weź tu. Jeden lata.
Dwa, dwa były.
Jeden już jest.
To się zdwoiły, ale chuj, zobaczymy. To siądą, to siądą, przecież nie, nie będę męczył już. Ale przecież wiedzą, gdzie jest. Mają latać. Dachy nie wiem, czy znają. Tutaj przylecą, tu lecą. O, są dwa.
Już teraz. Teraz to nie, bo tak.
Jest, żerują na pewno.
Ej, Jurek, bocie leci.
Ha.
Bury na dachu.
Mhm.
Dobrze to mu nagrały, to. <laughs> Sam, sąsiad czy świeżaki ogląda, czy coś takiego było też.
No wszystko tam wleciało do tamtego wybiegu.
No to, mówię, jak one nie zjedzą tam, to muszą.
Nie wiem, gdzie ta butelka tego bociana jest, to bym kurwa nazdrowił.
Weź to zgoni.
Nie. Nie zagnam. Taki głupi nie jestem, jak Marcin. <laughs>
Ja. Teraz ta siatka zobacz, tu jest. U góry. Siedzą?
Poszły tam.
Nie wszystkie ziarka były.
Właśnie się najedzą, to źle.
Co za... Na opanego?
<laughs> Dobre na fanego by było.
Taki.
Ile tam jest? siedemdziesiąt na pewno.
Gołębie z ręki jedzą, nagraj, poczekaj. Nie boją się, nie.
Jak oswoił.
O, tu trzy lecą, pa, trzy nawet.
No trzy, murzyn. A skąd murzynek? Może mój, kurde.
Ale leciutkie są.
No stamtąd przyleciało.
Nie, ja mam na luzie wypuszczone murzyny.
A to stamtąd przyleciało.
Tak, ale moje latały trochę tam podegnałem.
A te motylki poszły, widzisz.
Ta, to chuj. A, przyszedł skąd. Mój czy nie mój?
Obcy.
Niebieską ma. Nie, i białą. Niebieska i biała.
Oblec dusił.
Ta, te motyle poszły. Kurwa, mogłem nie zamknąć ich. <clears throat> Nie, latają jeszcze.
Nie, latają tu.
A mogłem ich zamknąć.
Takie...
Mogłem by kurwa wziąć. To nie. Puszczę.
Psio stąd, kurwa.
Kury moje.
Gołębie tu...
Nowa rasa kur.
W Budapeszcie chodzą jak kury, kurwa.
Marek, wejdź na dach.
Bury przechodzi koło gołębnika.
I Olci
Za chwilę zobaczę, co, gdzie ten motyla. Co robisz? Dobrze jednak robisz. Syp, syp dalej.
To jak kury są, zobacz, jak one chodzą.
Twój też jest.
Jedynie te motyle tylko takie bestre. <laughs> One dopierdzielają.
Bo ja ich w sobotę przyniosłem. A co mamy dzisiaj? Niedzielę. <laughs> Ale dziadek mnie nie oszukał chociaż.
Takie ozdobne za, za drobnym tak patrzą, za drobnym.
Patrz.
Jakim się drobnego chce.
<laughs>
Dobra.